No, cześć, witajcie. Z tej strony Robert i Gosia u Zakopca. Witamy Was w tym filmie.
Cześć.
Jest to takie podsumowanie, takie krótkie podsumowanie w sumie naszego pierwszego tygodnia tej pełnej dietki sześciotygodniowej. Zaczęliśmy to w poniedziałek, dzisiaj mamy niedzielę, więc takie małe troszkę podsumowanie. A co, powiemy pierwszą rzecz, że się nam zepsuł <laughs> zakwas się nam zepsuł.
<laughs> Zakwas.
Zrobiliśmy zakwas, wrzuciliśmy ten filmik. Niestety dzisiaj stwierdzamy, że na zakwasie pojawiła się pleśń. No, tam niektórzy mówią, że można to ściągnąć, coś tam ratować i ten, ale no,
No my wylaliśmy.
nie chcemy ryzykować i nie ma potrzeby po prostu oszczędzać tam 5 zł, żeby po prostu sobie tylko zepsuć całą dietkę, więc no, wywaliliśmy i robimy od nowa. I posiłkujemy się na razie zakwasem takim kupionym, no bo nie mamy tego, a tam pasuje w sumie codziennie wypić troszkę tego zakwasu.
Ale kalafior i ogórki mają się dobrze.
No, kalafior zrobiliśmy właśnie, jeszcze ogóreczki, chyba też filmiki są wrzucone. A tak ogólnie
Ja się schowałam w cień, bo mi w oczy daje bardzo.
razi.
Że zainstalowaliśmy sobie aplikację <laughs> i po przejrzeniu aplikacji stwierdziliśmy, że nie mamy czasu robić takich śniadań, jak oni tam proponują.
No tak, bo te aplikacje, zresztą o aplikacjach chcę nagrać osobny filmik. Jak będziecie zainteresowani, to po prostu dajcie w komentarzu info, to wrzucę o tej aplikacji film, bo trochę porobiłem tam takich notatek, wideo o tym. Natomiast właśnie zawsze to jest ciekawe, że przy przepisach się pisze 15 minut, tak, przygotowanie czegoś na przykład, ale nie bierze się pod uwagę, że trzeba to przygotować, czyli wyjąć tam gdzieś skądś z lodówki, trzeba to obrać, pokroić, że to trzeba później naczynia sobie pomyć, tylko zawsze się tylko po prostu pisze czas zrobienia, czyli wrzucenie do garka, zagotowanie i tyle, tak?
Pokroić. Znaczy w tym wypadku wymieszanie.
I wymieszanie. No i to jest cały przepis. Także to jest taka trochę ściema z tymi czasami, więc tutaj musicie niestety uważać na to. Niektóre te przepisy właśnie są takie, no rano właśnie, do roboty się spieszysz, a ty musisz osobno to przygotować, osobno to.
No to 3 sałatki są, no to troszeczkę.
No. 3 sałatki, to jeszcze tamto, jeszcze takie,
No i też zostaje dużo rzeczy po tym. Jest na przykład 2/3 pomidora, no i zostaje ćwiartka, no i co z tym?
no, takie właśnie na jedną osobę to jest 1/3 pomidora albo 1/4 pomidora, no i w sumie zanim przyjdziesz po pracy, to ten pomidor już zwiędnie, w lodówce prześmierdnie, znaczy w lodówce się pomidor nie trzyma.
Także to jest takie trochę, no, można powiedzieć tak, jak ktoś ma wolny czas, siedzi w domu, tak, nie idzie do pracy, chce się pobawić, albo na później do pracy, no to ma czas, ale jak idziesz rano do roboty, to nie ma czasu się tak,
Albo idzie na później do pracy, no to ma czas, no ale tak to... No musiałam wstawać w pół do piątej, no to troszeczkę jednak
no, także,
nie chce mi się po prostu, wolę pospać.
no, nam ogólnie aplikacja nie przypadła do gustu i ten test, mamy testowy taki tydzień, wzięliśmy testowy tydzień i raczej nie będziemy jej przedłużać, bo no to jest za bardzo.
No jedyny plus to można sobie pooglądać te wszystkie wykłady doktor Dąbrowskiej.
Ogólnie kiepsko się czujemy przez ten tydzień, może nie, że źle, ale jesteśmy totalnie słabi.
Słabo, bardzo.
Ten pierwszy tydzień przygotowania też byliśmy totalnie słabi, tacy zmęczeni, po prostu cały czas notorycznie zmęczeni. Ten tydzień pierwszy postu też cały czas jesteśmy zmęczeni, po prostu jak idziemy, to te nogi nam się wleką za nami.
Normalnie dystans, który pokonywałam zwykle tak no, 45 minut marszu, mogłabym iść jeszcze dalej, czy właśnie pracować, no bo zazwyczaj idę do pracy. Tak teraz po tych 45 minutach marszu ja się <laughs> nie nadaję do roboty. Po prostu no, totalny brak siły.
No jak to porównamy, czy ja przynajmniej jak porównam do tej pierwszej dwutygodniowej w styczniu, to ja na przykład miałem energię, nie byłem słaby, nic mi się nie działo.
Nie no, wtedy były kryzysy takie bardziej psychiczne, jakieś takie brak koncentracji, takie rzeczy odczuwaliśmy.
Tam trochę inaczej było, no ale takiego fizycznego zmęczenia nie było.
Ale to teraz też właśnie te gorąca dają popalić, więc myślę, że to dużo.
No. No zobaczymy, no jeszcze mamy 5 tygodni przed sobą. Oczywiście nie jesteśmy negatywnie nastawieni, pozytywnie jesteśmy nastawieni.
Nie no, na plus jest na pewno to, że przestało nam się chcieć, przynajmniej ja nie odczuwam tak strasznie głodu. Bo tamte 2 tygodnie, co robiliśmy pierwsze, to przez całe 2 tygodnie czułam się głodna, po prostu głodna. Dzisiaj chyba pierwszy dzień taki zauważyłam, że zjadłam znacznie mniej niż normalnie i to mi wystarczyło. Nie czułam głodu. Bardziej taką mam chęć na podjadanie, na dziamganie czegoś, jakieś, a to marcheweczka by się przydała, to jabłuszko, żeby cały czas po prostu coś chrupać. No oczywiście staram się to ograniczać. No ale to takie, wydaje mi się, że to jest właśnie tym plusem, że się nie czuję głodu. Nie wiem jak u ciebie.
No i żeśmy zastąpili naszą kawę ulubioną, którą lubimy pić, będziemy raczej pić kawę. Przynajmniej ja będę pił dalej, jak wrócimy po diecie. Zastąpiliśmy tą cykorią, tak? Którą można pić jako zastępstwo. I w sumie tym razem nam smakuje to troszkę bardziej lepiej, jak przy pierwszym podejściu, gdzie to było po prostu tragiczne dla nas. To żaden substytut kawy nie był, tylko po prostu to była jakaś parodia. Natomiast teraz jakoś organizm się przestawił, ten smaki.
Bardziej można powiedzieć, że można to polecić sobie, jako, jeżeli ktoś bardzo tą kawę potrzebuje, no to myślę, że to może być taki zastępcze na ten czas tej dietki.
Albo przynajmniej jak ktoś nie lubi herbaty, no bo ja nie lubię herbaty i rzadko piję herbatę, czy ziołową, czy jakąś taką, ale jak się chcesz właśnie napić czegoś takiego ciepłego, no to ta kawa z cykorii jest całkiem okej.
No ja też nie piję herbaty. No. Staramy się więcej wody pić jak pierwszym razem. Dzisiaj fajną Gosia zupkę pomidorową zrobiła z tymi z zudlami, nie nudlami, tylko z zudlami, bardzo fajna zupeczka.
Z zudlami.
Ogólnie jemy tak, że robimy jedno, na przykład na śniadanie robimy jeden posiłek, nie kombinujemy tam 5 sałatek razem, tylko po prostu jedno danie robimy, jemy to. Kupiliśmy sobie też całą paczkę grejpfrutów, tam ponad chyba 50 czy 40 grejpfrutów.
55 dokładnie.
Udało się nam w dobrej cenie kupić. No i te grejpfruciki sobie tam dziennie, czasami co drugi dzień, ale dziennie sobie zjadamy po grejpfrucie. Nic się nie wydarzyło za dużo, jest dobrze.
No, waga spada, jest to zauważalne, a co do stanu zdrowia, no to trudno powiedzieć, czy coś się zmieniło.
No, waga, no właśnie. No, bo tam często ludzie piszą, że po tygodniu już tam na przykład to się stało, tam to się stało. No, u nas nic tam nie zauważyliśmy. Jakiś tam nie wiadomo czego. Natomiast, no, które miały po tygodniu przestać.
Nawet nadal mi krwawią dziąsła.
Oczywiście nie jest to gwarancją, wiadomo, zdajemy sobie sprawę, że nie każdy wyleczy się z raka czy z jakichś innych chorób, tak?
No.
Ale no zobaczymy, jak to będzie po tych następnych tygodniach.
Na razie jest dobrze.
Także na pewno za tydzień nagramy następny film, może coś w międzyczasie. Jeżeli będziemy mieć siły, bo na razie miałem nagrywać codziennie jakieś to, jak robimy dania i to montować, ale nie mam po prostu nawet weny do tego, więc nie skupiam się na tym. I za tydzień najwyżej wrzucimy następne podsumowanie. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście jest komentarz, możesz napisać, odpowiemy chętnie. To pozdrawiamy Was, jak pytania są, to piszcie w komentarzu. Dziękujemy Wam za lajka oczywiście. Można ten film udostępnić, jeżeli chcesz. No i do następnego filmu. Jeżeli jesteś na diecie, no to trzymamy kciuki za Ciebie też, żeby sobie to fajnie,
A jeśli się zastanawiasz, no to...
no to się dobrze zastanowić, spróbować sobie. Takie wprowadzenie sobie delikatne zrobić na początku i można spróbować dzień, dwa, tydzień, zobaczyć, nie będzie pasowało, to po prostu ten. Można zawsze zrezygnować, nie? Także jeszcze,
No ale dobrze się jest przygotować jednak. Przygotować sobie wcześniej te kiszonki wszystkie.
no, myśmy się nie przygotowali totalnie, żeśmy po prostu ruszyli z marszu bez zakwasów, bez tego i po prostu ten pierwszy tydzień taki trochę jest ubogi, więc to jest na pewno nie takie, jak powinno być, no. Ale poprawimy się, obiecujemy, no. Także na razie trzymajcie się, pa. Cześć.
Cześć.